Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić potrawkę z udek z kurczaka z koperkiem i marchewką. Takie udka bez skóry i kości w sosie koperkowym są delikatne i soczyste. Zawsze się udają. Zaczynamy od przekrojenia udek na mniejsze kawałki. Oprószamy z obu stron solą, pieprzem, słodką papryką i granulowanym czosnkiem. Możecie też użyć świeżego czosnku i dodać go później z warzywami. Obsmażamy do wyraźnego zarumienienia z obu stron. Kurczak powinien być wciąż surowy w środku. Jeśli szukacie przepisu na obiad z kurczakiem, po tym filmie zobaczcie mój przepis na kurczaka pod pierzynką. Na patelnię po mięsie wrzucamy marchewkę i por. Solimy i smażymy kilka minut. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Dodajemy kurczaka. Zalewamy całość wodą lub wywarem. Dodajemy listek laurowy i ziele angielskie. Dusimy pod przykryciem około dwudziestu minut lub do miękkości składników. Zagęszczamy całość skrobią lub mąką dokładnie rozmieszaną w śmietance. Dusimy kilka minut. Dodajemy koperek. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie też mój przepis na kurczaka pod pierzynką. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!